Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie nasz tryb wyzwania. W tym tygodniu trafił nam się tryb wyzwania pod tytułem Psychiczne Przetrwanie. Zdrowe zmysły są cennym zasobem, gdy brakuje tabletek i światła. Uważaj, szukając tego koszmarnego ducha. Oznacza to oczywiście, że duszek jest na poziomie koszmarnym, czyli mamy dwa dowody. Natomiast nie mamy również tabletek i zepsute breakery, czyli nasze światło. Dodatkowo startujemy grę posiadając 75% sanity, a na całe szczęście jest to na mapie Ridgeview. Ale nie ma co przedłużać, czas wejść do rozgrywki i sprawdzić, jak pójdą nam te trzy gry. Szybko, prędziutko wybieramy nasze Ridgeview i lecimy do mapy. Do dyspozycji od razu widzimy, że zostawili nam oczywiście całkowitą aktywność, dzięki czemu możemy odkryć, czy duch coś zrobił, czymś ruszył, czymś rzucił, czy cokolwiek tam innego się zadziało. Mamy do dyspozycji wszystkie przedmioty, z tego co widzę, oprócz naszych kadzideł. Wszystko jest tierem pierwszym i mamy jedne sanity pillsy, które nawet nie działają. W każdym razie trzeba pamiętać, że ten duszek ma 2 sekundy grace period. Oznacza to, że w momencie, gdy zaczyna hunta, to mamy tylko 2 sekundy, żeby od niego odbiec, bo po tych 2 sekundach zaraz zacznie nas gonić. Dlatego ten mnożnik, ten poziom trudności tego wyzwania tygodniowego jest troszkę cięższy niż w przypadku zwykłej, klasycznej gry. No ale 3 gry i ogromny payout. Teraz przechodzimy do rozgrywki. Alex Buckley. Pamiętajcie, że w takim trybie wystarczy odgadnąć ducha i nic więcej. Nie robimy żadnych dodatkowych zadań. Chcecie, możecie. Nie dostaniecie żadnych ogromnych pieniędzy dodatkowych, ponieważ mnożnik tego wyzwania jest razy 1. Po prostu za wykonanie prawidłowo 3 duchów dostaniecie po prostu te 5000 dolarów. Dolarów tych pieniędzy growych w każdym razie. Ale dobra, bierzemy pierwsze przedmioty, jakie nam się przysłużą do odgadywania duszka. Zazwyczaj będą to oczywiście przedmioty dowodowe i o ile nie będziemy mieli duszka typu demon bądź Thaye, to raczej nie musimy się martwić na samym początku. Sprawdźmy, poszukajmy oczywiście wszystkiego. Nie wiem, gdzie duszek może być, bo może być wszędzie, tak jak na każdej zwykłej rozgrywce. EMF tieru pierwszego, pamiętajcie o laleczka voodoo. Pamiętajcie, że żeby dopilnować, żeby EMF był włączony, ma on taki specyficzny dźwięk i świecące diody. I mamy duszka. Tu albo tu. Sprawdźmy od razu za ultrafioletem. No cudownie wręcz. Spójrzcie na to. Pierwszy dowód za nami. Może mamy gdzieś orby? Poczekajcie.
Oczywiście zasada to nie oni, fajnie, zaznaczymy ultrafiolet, oni od razu nie może być. Duszek może być blisko tego pokoju, bądź dokładnie w tym pokoju. Nie jesteśmy pewni gdzie, więc sprawdzimy to temperaturą, naszym termometrem dokładnie. Spójrzmy po resztę przedmiotów. Orbów nie widzieliśmy, z racji tego, że gramy na ducha koszmarnego, no to nie mając orbów możemy wykreślić oczywiście mimika, który nam w tym zestawieniu jest, ale sprawdźmy kolejne dowody, żeby przypadkiem nie było, że ostatecznie to będzie mimik, bo te orby po prostu się pojawią, bo się zbagowały gdzieś w ścianie, bądź cokolwiek. Lecimy do środka. Sprawdzimy, gdzie on tam może być. Uwaga, uwaga. Które to będzie jego pomieszczenie? Czy to będzie to pomieszczenie? Szkoda, że dali pierwszotierowy termometr, który jest po prostu najgorszym przedmiotem. Po tych zmianach termometrowych ten przedmiot jest naprawdę tak nieużytkowy. Ta temperatura skacze góra-dół, pomimo tego, że temperatura jest stała. Okay, kolejny door touch. Sprawdźmy znowu UV-kę. Znowu 5 paluszków. Liczę na Obakiego. Może się trafi, może nie, kto wie. Może tutaj jest. W ogóle jest ciepło wszędzie. Okej, tu jest bardzo ciepło. Ta temperatura mega rośnie do góry. Czemu? Co ty robisz, kolego? Bo na razie nic więcej się nie pojawiło. Are you here? Are you close? Where are you? O, far from there. Okej, mamy Spirit Boxa, czyli to będzie Phantom albo Poltergeist. No powiem wam, że trafił tam nam się taki zestaw ducha, że jest turbo łatwy i mamy w dodatku Poltergeista. No cudownie. Zobaczcie, jak rozrzuca. Cudnie, pięknie, ładnie. Oczywiście, jeżeli nie macie takich zdolności do lupowania się z duszkiem na tej mapie, to śmiało możecie przynieść tutaj jedynego krucyfiksa, którego mamy, niestety tieru pierwszego, żeby się zabezpieczyć przed potencjalnym huntem. Ewentualnie, co mógłbym wam zaproponować również, to to, żeby przynieść świeczki, żeby wolniej wam spadało sanity. Czy my mamy w ogóle dostęp do świeczek? Tak, mamy. Czyli możecie po prostu wziąć, zapalić świeczki, porozstawiać gdzieś blisko pokoju ducha, trzymać je cały czas zapalone, żeby te sanity z 75% nie uciekało tak szybko. Teraz niestety już wiemy, że mamy poniżej 50%, ponieważ zaatakował nas duch poltergeista. Więc, no co, pierwsza giereczka, mam nadzieję, za nami. Oczywiście był to poltergeist, wystarczy tylko zgadnąć ducha i mamy giereczkę pierwszą za nami. Czas na następną. Druga giereczka, znowu ten sam setup bierzemy, no nawet nie wziąłem tego samego setupu, ale nie jest to istotne. Kiedyś temperatura była moim jednym z bardziej lubianych dowodów do odgadywania, ponieważ temperatura troszeczkę inaczej działała w tej grze. Teraz ona jest troszeczkę bardziej skopana niestety. Bardzo ciężko jest otrzymać w ogóle niską temperaturę, a co dopiero w ogóle mroźną temperaturę. No, niską jeszcze jak cię mogę można zdobyć, mając lepszy przedmiot, na przykład termometr tieru pierwszego, tieru drugiego, przepraszam, albo tieru trzeciego. Dobra. Okej, mamy ducha na wejściu. To niedobrze, bo wolałbym mieć miejsce do uciekania, a nie, że ten duszek zaraz nas złapie. Pamiętajcie, że jeżeli umrzecie w tej grze na tym WeeklyChallenge, ale odgadniecie ducha, to również wam zaliczy tą gierkę. Więc jeżeli wiecie na 100%, co to jest za duch, to nawet podczas hunta możecie dać mu się zabić po prostu, a szybciej skipniecie rozgrywkę. Taki mały tip dla was. On tutaj rzucił... Czym on rzucił w ogóle? Talerzem. Oj, trochę daleko rzucił. Okej, to będzie oniacz albo polter znowu? Bardzo daleko rzucił. Ale nie jest jakoś nie jest aktywny. Od razu na wejściu straciliśmy 5% sanity, ze względu na to, że wbiliśmy pineskę w naszą laleczkę, więc trzeba mieć to na uwadze, że już mamy poniżej 70%. Możemy przynieść faktycznie świeczuszkę, możemy nawet zużyć tego <laughs> Sanity Pillsa, który nic nie daje, ale przynieśmy następne przedmioty i sprawdźmy, co to będzie za duszek. Może nam pokaże jakieś dotsy, może jakieś pismo wrzuci. Poczekamy, zobaczymy. Dotsy rozstawione, świeczuszka położona. Sprawdzimy sobie Spirit Boxa od razu. Are you here? Are you close? Where are you? Where are you? Are you here? Are you close? Are you here? Okej, na razie nic nie ma. Chyba był knock knock, czyli duszek uderzył, o właśnie w okno. Cudownie, mamy ultrafiolet. Pierwszy dowód. Zgasił nam świeczkę, czego nie chcemy oczywiście. Więc utrzymujemy cały czas światło zapalone. Świeczkę zapaloną. Dotsy może faktycznie będą tutaj. Zobaczymy, czy to się uda. I przyniesiemy jeszcze pismo. Ciekawe, ile mamy teraz sanity. Trzeba by zwrócić na to uwagę w momencie, gdy faktycznie nas duszek zaatakuje, ponieważ wiedząc mniej więcej, jaki jest procent spadku sanity na danej rozgrywce, będziemy mogli w miarę oszacować, za ile ten duszek nas zhuntuje, o ile oczywiście ten duszek huntuje nas poniżej 50% sanity. Bo jeżeli trafiliśmy na przykład na Marę, co w tej grze oczywiście nam się nie trafi, chyba że to będzie mimik udający Marę, to wtedy może nas zhuntować już od 60% sanity, co będzie dużo, dużo cięższe. Natomiast ten zestaw duchów w większości jest oczywiście od 50% sanity. Najgorszy będzie w tym zestawieniu demon, ale raczej nie strzelałbym, że to będzie on. Może mamy Goryo, którego zobaczymy na dotsach tylko i wyłącznie poprzez kamerę.
Co zaraz pewno się upewnimy. Mi się wydaje, że poczekamy do hunta, bo te hunty są w miarę szybko i dowiemy się dokładnie, co to będzie za duszek. Przyniesiemy oczywiście pozostałe przedmioty i krucyfiksa, ale może postawimy go gdzieś w miejscu, w którym będziemy stać, żeby być gotowym do rozpoczęcia lupowania, albo po prostu rozpoczęcie naszej ucieczki w pewnym kierunku. Czyli jak wiemy, że mamy ducha na wejściu, możemy położyć tutaj krucyfiksa poza zasięgiem jego pokoju, tylko po to, żeby stać mniej więcej w tym miejscu i szybko uciec za pianinko. Wyłączył oczywiście naszą, zgasił naszą świeczkę. Sprawdźmy temperaturę. Temperatura powinna spaść. Może nie jakoś super szybko. No, nie doczekamy się pewno tej temperatury dzisiaj. To jest tylko ghost event. Co ty robisz? Skubaniutki. Zdziwiłem się, że właśnie usłyszałem dźwięk, ale faktycznie nie zamknął drzwi. Widzicie? Skubany chciał mnie nabrać. Skupiłem się na czymś innym. Ale dobra. Spada ta temperatura w końcu. Super. Powoli, powoli, ale jednak. Zobaczymy w tym czasie, czy przypadkiem orbów nie ma. Niech ona tutaj sobie spada, ta temperatura. Zgasił znowu świeczkę. Weźmy ją, zapalmy ponownie. No, orbów dalej nie widać. Nie są nigdzie zbagowane, ani nic takiego. Pamiętajcie, że jeżeli widzicie na kamerze albo macie na tyle rozjaśnioną grę, że zobaczycie to po prostu, to w tym boksie, tutaj gdzie jest podświetlony ten element, to jest również ten sam pokój, to jest to samo pomieszczenie, aczkolwiek temperatura w tym dosłownie prostokąciku będzie inna. To jest spowodowane bugiem, który mówił o tym, że w tym miejscu była inna część pomieszczenia. Dlatego w tym miejscu będzie kompletnie inna temperatura niż jest tutaj, więc jeżeli chcecie szukać ducha, który jest dokładnie w tym pokoju, to temperaturę osiągniecie będąc tylko w tej przestrzeni, mroźną temperaturę, jeżeli takowa będzie, a nie tutaj, bo jak przyjdziemy tutaj, to ta temperatura zaraz poszybuje do góry, tak jakby to był jakby to było inne pomieszczenie, aczkolwiek nie jest. Tym termometrem akurat nie będziemy mieli jakichś super wiarygodnych i miarodajnych wyników, aczkolwiek właśnie, może faktycznie będzie to Goryo. Wyjdźmy z jego pokoju i posprawdzajmy dotsy. Poczekajmy chwilę. Może nawet uda nam się odgadnąć go bez hunta. Aczkolwiek wolałbym jednak hunta. Dużo szybciej by poszło. Możemy do tego zużyć albo nasze karty, które mamy tutaj zaraz po lewej stronie, albo laleczkę, co będzie oczywiście szybszym i lepszym wyborem, bo jeżeli trafi nam się Hangman na kartach, no to niestety troszkę byłaby lipa. No długo sobie za nim poczekamy, z tego co widzę. Może to jest jakiś taki Nieśmiały duch mimika? <laughs> Nie. Kto wie. Bardzo dużo rzuca. Może faktycznie to będzie poltergeist? Ponownie? Jesteś ponownie poltergeistem? Niesamowite. Duszku, co ty robisz? Cały stół posprzątał. Wow. Okej, bardzo dobrze mu to idzie. Dajmy się zabić, żeby wam pokazać, że można sobie na spokojnie skrócić tą rozgrywkę. Pismo zapisał. Pismo zapisał. Słyszałem jeszcze, jak pismo na sam koniec zapisał. Jak tylko mnie nas zabił, to od razu zapisał pismo. To było niesamowite. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Ale mamy oczywiście poltergeista, drugiego pod rząd. Tak się złożyło. Co zrobić? Uwaga. Poltergeist. I ponownie bierzemy Ridgeview. Startujemy. Bierzemy od razu nasze przedmioty dowodowe, takie jak zawsze, EMF, ultrafiolet i kamerę na orby. I lecimy do środka. Możemy od razu z zewnątrz patrzeć. O, dobra, mała, mała zwierzka. Czy nie widzimy orbów zaraz na wejściu, na piętrze, co by mogło nam pomóc w zidentyfikowaniu miejsca pobytu duszka. Liczę na to, że znowu duszek będzie na parterze, żeby bez żadnego problemu go odgadnąć i mieć go blisko, pod ręką. Piłka z góry zleciała. Ciekawe, czy on ją zrzucił, czy ona sama zleciała? Duszek ją zrzucił, czyli duszek jest u góry. Nawet bez pineski udało nam się to odgadnąć, bardzo fajnie. Dortacza raczej nie słyszałem, ale już słyszałem. Ale ten dortacz był kompletnie gdzieś indziej. Słyszeliście to? Okej, to nie tutaj. Czekajcie, czy ja zdążę do tamtego dortacza? Dortacz był tutaj i od razu się włączył prysznic. Szczerze wam powiem, że jak to nie będą bliźnięta, to będzie to turbo dziwny duszek. Dobra, sprawdźmy go. Mamy dortacz, nice. Zaraz sprawdzimy orby, tylko jeszcze raz EMF-a wezmę, bo może będzie EMF 5. Nie ma. I pytanie, gdzie ten duszek faktycznie jest? Wyłączmy. Sprawdźmy orby. Może mimik?
Na razie nic nie ma. Cisza w eterze. Dobra. Lecimy w takim wypadku po kolejne przedmioty. Spirit Boxa koniecznie. EMF Spirit Box byłoby na bliźnięta. Najprawdopodobniej właśnie ten zestaw będzie, więc na tego EMF-a trochę sobie poczekamy. Ale po cichu liczę, że faktycznie to będzie ten duszek. I zauważymy dwie różne prędkości, jeżeli oczywiście dojdzie do tych dwóch różnych huntów. Jeżeli będzie tylko jeden i umrzemy, no to w ciemno strzelimy w Twinsy i zobaczymy, czy nam się uda. Może tak, może nie. Kto wie, na razie nie mamy żadnego dowodu, więc to są tylko spekulacje. Pamiętajcie, że wszystko pod koniec może się diametralnie zmienić, bo może to ostatecznie będzie tylko mimik, którego orbów po prostu nie widzieliśmy. Zaraz zobaczymy. Are you here? Are you close? Where are you? Where are you? Are you here? Are you close? Where are you? Where are you? Are you here? Are you close? Where are you? Where are you? Mamy Spirit Boxa. Okej, Duszek odpowiedział nam tutaj, więc tutaj się rozłóżmy. Sprawdźmy od razu EMF-a. EMF tylko 2. Ultrafiolet jeszcze raz, na wszelki wypadek. Dalej nie wiemy, co to za duszek, więc lepiej sprawdzać dowody po kilka razy. No dobra. Mamy Spirit Boxa. Orbów nigdzie nie widziałem, aczkolwiek może... <laughs> Ten duszek po prostu czyta nam w myślach i robi dokładnie to, co chcemy. No EMF, no jak w mordę strzelił. Dobra, jak dla mnie to na 100% są bliźnięta i nawet w tym przypadku, gdy mamy EMF-a 5, który lata jak szalony, no nie może być po prostu nic innego, jak to są bliźnięta. A pierwszy hunt najprawdopodobniej będzie z tego pomieszczenia, aczkolwiek mogę się mylić, ponieważ to oczywiście jest losowe. Ale jeszcze jedną rzecz, którą zrobimy, to pokażemy wszystkim, że wykreślenie Wraith jest równie łatwe jak zaznaczenie bliźniąt podczas hunta. Zaraz zobaczycie. Będziemy mieli wolnego Twinsa, bądź szybkiego Twinsa, czyli normal Twina, bądź decoy Twina tak zwanego, który jest o 10% wolniejszy od prędkości zwykłego duszka, a drugi jest o 10% szybszy. Różnica między nimi jest oczywiście 20% równa, więc w takim wypadku bez żadnego problemu będziemy mogli je odgadnąć. Ale zaraz zobaczymy. Przejdziemy za chwilę do hunta, oczywiście jak duszek na to pozwoli, ale najpierw rozsypiemy sól, żeby wszystkim pokazać znowu MF5, cudownie, jak to wygląda. Nie wiem, gdzie ten duszek chodzi, więc rozsypmy to wszędzie po prostu. Gdzie się da. Ok, duszek jest gdzieś tam daleko. Mam nadzieję, że tutaj przyjdzie i wdepnie w sól, żeby łatwo wykreślić Wraith.
Chyba że spali krucyfiksa, no to wtedy lipa i nie zobaczymy. Zobaczymy ewentualnie po huncie. Jeżeli duszek wywoła hunta, to wtedy będziemy wiedzieć na bank. A może tak zróbmy? Po prostu wywołajmy hunta. Będziemy nasłuchiwać wtedy prędkości ducha, czy duszek będzie wolniejszy, czy może szybszy. Czyli czy to będzie normal twin, czy może jednak decoy twin. Nasłuchujmy. Uwaga, przygotujmy się tutaj. Door touch. Przeszedł przez sól teraz, nawet słyszałem. Hunt. Spalił krucyfiksa i zaraz... To jest szybki Twins. To jest szybki Twins, 10% szybszy. Jak schodził już po schodach na dół, to było słychać jego prędkość. Rozpędzi się on oczywiście do niesamowitych prędkości. To pozwoli nam na szybkie lupowanie się z nim. Zaraz spróbujemy jeszcze kart Tarota, jeżeli oczywiście to przeżyjemy, jeżeli nie, to trudno. Ups. No niestety nie wyszło. Szkoda, ale wiemy, że to są bliźnięta. Jakby innej opcji nie ma. Nawet po tym, jak wykreśliliśmy nasze widmo, nie klikam już, żeby po prostu dokończyła się animacja, ale wykreślenie widma, dlaczego? Ponieważ wdepł w sól, którą słyszeliśmy, oczywiście, która była u góry. Bliźnięta jak najbardziej, które w sumie odgadliśmy już na samym początku rozgrywki, w momencie, gdy się pojawiła informacja o tym, że door touch był obok nas i za chwilę po tym w łazience, nawet dość daleko, włączył się prysznic. Tak oto wyglądają oczywiście nasze trzy gierki na mapie Ridgeview w trybie wyzwania. Widzicie piękny payout 5125. Nie opłaca się robić zadań z tego względu, że mnożnika tutaj żadnego nie ma, więc dostajemy tylko czyste pieniążki. Premia za śledztwo, zobaczcie, 125. Dostaliśmy równo 125 dodatkowo, czyli bardzo mało pieniążków, a 5000 za oczywiście wykonanie naszego tygodniowego trybu wyzwania. Nasza mikrofala działa, pięknie pyka, zdobędziemy jakieś 3 levele. Zdobędziemy jeszcze jeden później, na pewno nie, ponieważ będzie około 1600 właśnie, ale fajny już 22 level wskoczył. Tak oto się prezentowała nasze tygodniowe wyzwanie, tryb wyzwania i zapraszam Was oczywiście do następnego już za tydzień. Do zobaczyska, cześć!